Szczęść Boże, kochani, witam serdecznie z lasku w mini Biblioteczce Bożej, <laughs> leśnej mini Biblioteczce Bożej. <laughs> Wczoraj takie fajne padło pytanie siostry z Hiszpanii. Anka, ty mieszkasz w lesie? <laughs> No, czasami tak. <laughs> Tak naprawdę to w pobliżu lasku. I to jest moja samotnia, lubię tutaj wpadać, bo tu mogę do Was coś powiedzieć spokojnie, bez dodatkowych hałasów, dźwięków. I to dlatego tak. Rano było poważnie, czasami musi być poważnie, bo na tym polega życie. A teraz wracamy do ukochanej Faustynki w wersji dziecięcej, czyli czytamy dalej Pamiętnik Małej Faustynki Aleksandra Polewska. Święta Faustynko, kochamy Cię, módl się za nami. I wydaje mi się, że skończyliśmy na czasami warto długo czekać, więc teraz zaczynamy tajemniczy głos. 1 października 1918 roku. Czas wrócić do rzeczy niezwykłych, bo przecież o nie przede wszystkim mi chodzi. O tych zwykłych też jeszcze opowiem. Jednak teraz przeniesiemy się do 1912 roku. Dlaczego akurat wtedy? Dlatego, że wówczas skończyłam 7 lat i po raz pierwszy wydarzyło się w moim życiu coś zagadkowego. Tajemnicze światło i anioły pojawiły się dopiero po nim. Po nim, czyli po tajemniczym głosie. Takiego głosu nie sposób zapomnieć, ale też bardzo trudno go zrozumieć. On wzywał mnie do doskonalszego życia. Ale czym jest to doskonalsze życie? Kto mógłby mi to wyjaśnić? Kogo powinnam o to zapytać? Potem nadeszła ta noc, w czasie której pojawiło się światło. Później obudził mnie ten piękny anioł. A jeszcze później zaczęła mi się śnić Matka Boża w rajskim ogrodzie. Gdybyś tylko mógł ją zobaczyć, albo ten ogród, to było tak piękne, że nie opisałby tego chyba najlepszy na świecie pisarz.
Wreszcie pewnego dnia dowiedziałam się, że istnieją ludzie zwani pielgrzymami i bardzo zapragnęłam do nich dołączyć. Może to właśnie życie pielgrzyma jest tym doskonalszym życiem? Tu mamy obrazeczek. 26 października 1918 roku. Smutny jesienny dzień. Długo nie pisałam, kochany pamiętniczku, ale to dlatego, że miałam sporo pracy. No i nie miałam nastroju, bo spotkało mnie coś bardzo przykrego w szkole. Było mi tak smutno, że nie chciało mi się nawet pisać. Pan nauczyciel postanowił odnowić naszą klasę. Pomalował ściany, kupił piękną nową mapę. Zdecydował, że inaczej zostaną ustawione ławki, a uczniowie będą odtąd siedzieć na nowych miejscach, które im wskaże. Mnie usadził w drugiej ławce razem z Anielką i Lodzią. Wtedy one obie zaczęły marszczyć brwi, tupać, a Lodzia nawet miała wyraźnie ochotę się rozpłakać. Nie chcemy siedzieć z Heleną, powtarzały. Nie będziemy siedzieć w jednej ławce z kimś, kto nosi takie łachmany. Nie chcemy siedzieć z biedotą. W klasie zapadła cisza. Pan nauczyciel próbował coś wytłumaczyć dziewczynkom, ale one nie chciały go nawet wysłuchać. Przesadził mnie więc do trzeciej ławki. A kiedy lekcja się skończyła, poprosił, bym została na moment dłużej w klasie. Nie przejmuj się nimi, pogłaskał mnie po głowie. Ładną sukienkę zawsze można kupić. Ale takich zdolności, jak ty posiadasz, nie kupi za żadne pieniądze nawet najbogatszy człowiek w okolicy. Ale mnie i tak było smutno. 11 listopad 1918 rok. Wspaniały jesienny dzień.
Drogi pamiętniczku, na początku winna ci jestem małe wyjaśnienie. Oboje wiemy, że dziś jest już 15 listopada, ale 4 dni temu wydarzyło się coś tak wspaniałego, że postanowiłam opisać to wydarzenie pod jego właściwą datą. Otóż nie wspominałam ci, że od kilku lat toczyła się wielka wojna. Nauczyciele w szkole mówili, że to najgorsza wojna ze wszystkich, jakie kiedykolwiek były. Objęła niemal całą Europę i właśnie ona się zakończyła. Ale na tym nie koniec dobrych wieści. Jeszcze tydzień temu Głogowiec znajdował się na terenie Rosji, a od 4 dni znów jest polską wioską, bo Polska 11 listopada znów wróciła na mapy Europy. Wyobraź sobie, że 123 lata temu władze Prus, Rosji i Austrii postanowiły podzielić polskie ziemie między siebie. Nasza ojczyzna po prostu przestała istnieć. Na szczęście wciąż istnieliśmy my, Polacy, i dzielnie walczyliśmy o wolność. Teraz wszystkie drukarnie na świecie będą musiały wydrukować tysiące nowych map Europy i atlasów. Szkoda mi tylko naszego pana nauczyciela, który niedawno za swoje własne pieniądze kupił dla naszej klasy nowiusieńką mapę. 6 grudnia 1918 roku. Loteryjka. Wiesz, pamiętniczku, od tego smutnego dnia w szkole, kiedy to Ludzia i Anielka powiedziały, że nie chcą ze mną siedzieć w ławce, minęło już wiele tygodni, w czasie których wydarzyło się tyle miłych, a nawet wspaniałych rzeczy. A mimo to nie mogłam zapomnieć o tym, co się stało. Moja rodzina jest rzeczywiście biedna. Nigdy na przykład nie byłoby stać ani mnie, ani moich rodziców na taki wspaniały prezent urodzinowy, jakim jest ten notes, w którym teraz piszę. Zresztą prawda jest taka, że nawet nie wiem, od kogo go dostałam. Rankiem w dniu moich urodzin ktoś położył na ławeczce przed domem paczkę z karteczką. Dla Helenki z najlepszymi życzeniami. Ale kto to zrobił? Chyba się nigdy nie dowiem. Ale wracając do tematu. My, Kowalscy, jesteśmy biedni. Jednak w okolicy mieszkają rodziny jeszcze biedniejsze. Często myślałam sobie, jak one żyją, co robią, gdy nie mają nawet na chleb.
Zastanawiałam się też, jak im można pomóc. I wtedy przypomniała mi się loteryjka, którą kiedyś widziałam w miasteczku. Każdy mógł wykupić los na tej loterii, by spróbować wygrać nagrodę zwaną fantem. Losy nie były drogie. Każdy z nich miał numerek. Fanty też miały numerki. Jeśli wykupiło się los z numerkiem, do którego przypisany był fant, wygrywało się jakąś rzecz. Postanowiłam urządzić podobną loteryjkę w dzień Świętego Mikołaja, czyli dzisiaj. Opowiedziałam o swoim pomyśle siostrom, koleżankom ze szkoły i naszemu nauczycielowi. Każdy przyniósł z domu co mógł. Jabłka, orzechy, koszyk pierników, skrawki tkanin, z których uszyłyśmy malutkie laleczki. Pan nauczyciel pozwolił nam nawet przygotować fanty w klasie, po lekcjach, i nawet przyniósł jako fanty dwie książeczki dla dzieci. Pracowaliśmy przez tydzień. Dziś od rana ruszyliśmy ze sprzedażą losów. Jaka to była wspaniała zabawa! Uzbierało się trochę grosza. Niedużo, ale zawsze coś. Wrzuciliśmy wszystkie monety do woreczka i zanieśliśmy księdzu proboszczowi. Naszą wioskę i Świnice Warckie, gdzie jest nasz kościół, dzielą 3 kilometry. Więc dodatkowo mieliśmy piękny spacer po skrzypiącym śniegu. Niektórzy wzięli nawet sanki, które ciągnęliśmy na zmianę. Ksiądz proboszcz był mile zaskoczony. Obiecał, że przekaże te pieniądze najbardziej potrzebującym. Klinika dla ptaszków. 8 grudnia 1918 roku. Dziś było święto Matki Bożej, więc pobiegłam z siostrami do kościoła. Kiedy msza się skończyła i wyszłyśmy na zewnątrz, przy drzwiach leżał wróbelek ze złamanym skrzydełkiem. Nie mogłam go tak zostawić, przecież strasznie cierpiał. W dodatku nadchodziła mroźna noc. Gdy ostrożnie podniosłam ptaszka z ziemi, podszedł do nas ksiądz proboszcz. Oj, Helenko, coś mi się zdaje, że kiedy urośniesz, to otworzysz klinikę dla chorych zwierząt. Uśmiechnął się i pogłaskał mnie po głowie. Ludzie opowiadali mi nieraz, jak to opiekowałaś się kotem ze złamaną nogą, opuszczonymi szczeniętami, a teraz widzę, że pomagasz także wróbelkom.
Moje siostry natychmiast zaczęły opowiadać księdzu, że to już nie pierwszy chory ptaszek, którym się zajmuję. A proboszcz powiedział wtedy, że jestem zupełnie jak święty Franciszek z Asyżu, który wszystkie zwierzęta traktował jak swoich przyjaciół. Nawet głosił im kazania. A wasza siostra będzie pewnie kiedyś weterynarzem, stwierdził na koniec. Nieprawda, zaprzeczyłam. Gdy dorosnę, chcę zostać pielgrzymem. Powiedziałam stanowczo. Ksiądz zdziwił się ogromnie, a potem wyjaśnił mi, że nie ma takiego zawodu jak pielgrzym. <laughs> Ale ja i tak będę pielgrzymem, powtórzyłam stanowczo. Ksiądz wtedy spoważniał i poprosił, żebym w niedzielę poczekała na niego po mszy świętej przed kościołem. Śniadanie z proboszczem. 13 grudzień 1918 roku. W niedzielę poszłam, śniadanie z proboszczem. Poszłam na poranną mszę świętą. Od razu stanęłam w kolejce do spowiedzi, bo święta za pasem. Nie ma co tego odkładać. Skoro dom pracuje się na Boże Narodzenie, w domu pewnie, tym bardziej należy porządnie wyszorować duszę, prawda? Spowiadał mnie ksiądz proboszcz. Kiedy skończył, przypomniał, żebym zaczekała na niego przed kościołem. Dodał, że chce ze mną pomówić o tym byciu pielgrzymem. Ksiądz zabrał mnie po mszy na plebanię, a jego gospodyni od razu posadziła nas za stołem i poczęstowała śniadaniem. Było przepyszne! Smażony na śmietanie chlebek polany miodem. Coś w sam raz na mroźny grudniowy niedzielny poranek. Ksiądz proboszcz zapytał, skąd przyszło mi do głowy, żeby zostać pielgrzymem. Opowiedziałam, mówiąc o wszystkim, to znaczy o tajemniczym głosie, który usłyszałam, mając 7 lat, o tajemniczym światełku, które budziło mnie w nocy i kazało wstać z łóżka, o aniele i o niezwykłych niebiańskich snach. Wtedy ksiądz powiedział do mnie niezwykle poważnym tonem: Dziecko, ale ty nie możesz być pielgrzymem, ty możesz pójść do zakonu. Wówczas wszystko stało się dla mnie jasne, tak jasne jak nigdy przedtem. To zakon jest tym doskonalszym życiem. Na koniec ksiądz proboszcz powiedział, że po nowym roku odwiedzi moich rodziców i wszyscy razem porozmawiamy o moim pójściu do zakonu.
6 stycznia 1919 roku. Będę Faustyną! <laughs> Ksiądz proboszcz przyjechał do nas i powiedział tatusiowi, iż widzi, że jego córka Helena ma powołanie do zakonu i że jeśli ktoś czuje takie powołanie, należy mu pozwolić je zrealizować, bo to wola Pana Boga, podkreślił ksiądz proboszcz. I dodał, że Bogu przeszkadzać nie wolno. Powiedział też, że potrzebny będzie mi posag. Rodzice trochę się zdziwili. Ja zresztą też, bo dotąd sądziłam, że posagu potrzebuje tylko ta dziewczyna, która wychodzi za mąż. A tu taka niespodzianka. Helenka będzie potrzebowała 400 złotych posagu, sprecyzował ksiądz. Niech pan pomoże jej go zdobyć, panie Kowalski. Tatuś zamyślił się i westchnął ciężko. Sprzedałbym konia, powiedział, ale zabrali mi go w czasie wojny. Mam dwie krowy, ale ich nie mogę sprzedać, bo to wszystko, co mamy. A tu jeszcze resztę rodziny trzeba wyżywić. Wtedy przyszedł mi do głowy świetny pomysł. Poprosiłam tatę, by pozwolił mi pójść do pracy i zarobić na ten posag. Umiem przecież już wiele rzeczy. Mogłabym choćby być służącą u kogoś w miasteczku. Tatuś zgodził się. Zaczęłam wtedy szaleć z radości. Skakałam się, śmiałam, klaskałam w dłonie. Aż mama przywołała mnie do porządku, mówiąc, <laughs> że takie zachowanie nie przystoi takiej dużej panience. Ale co tam, radość przystoi każdemu. <laughs> Bez względu na to, ile ma lat. Nie wiem jeszcze, kiedy dokładnie będę mogła pójść do tej pracy. Możliwe, że dopiero w przyszłym roku, bo rodzice chcą, bym jeszcze trochę pomagała im w gospodarstwie. Ale to nie jest ważne. Najważniejsze jest to, że już wiem, co mam robić. Że już wiem, po co usłyszałam jako dziewczynka ten tajemniczy głos. Po co widziałam światełko i anioła. I już nie mogę się doczekać tego dnia, kiedy wstąpię do zakonu. I dowiedziałam się jeszcze jednego. Ksiądz proboszcz powiedział mi, że w zakonie można sobie wybrać nowe imię. <laughs> Czy to nie wspaniałe? Przecież zawsze o tym marzyłam. Kończą się kartki w moim urodzinowym notesie, ale to nie znaczy, że kończy się moja pamiętnikarska pasja. Gdy już zapracuję na posag i będę zakonnicą, spróbuję go pisać dalej. <laughs> Tyn, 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 tyn. <laughs> Gdy Helenka dorosła, rzeczywiście została zakonnicą i przyjęła imię Faustyna. Dziś jest jedną z najsłynniejszych świętych zakonnic na świecie. Wiele razy objawiał się jej Pan Jezus i powtarzał bardzo ważne zadania, a ona opisywała to wszystko bardzo dokładnie w swoim dzienniczku. Wiele lat później jej zapiski wydano w formie książki, którą można kupić w księgarniach na całym świecie. Nosi ona tytuł Dzienniczek. Jeśli więc chcesz się dowiedzieć, co wydarzyło się w jej życiu później, koniecznie po niego sięgnij. To jest niezwykły dzienniczek, może nawet najbardziej niezwykły na świecie. The end. A, jeszcze tu jest taki obraz. To zapraszam do dzienniczka świętej Faustyny i życzę Wam pięknej soboty. Czerpcie z tego słoneczka, dotleniajcie się powietrzem, skaczcie z radości, tańczcie, śpiejcie się, bawcie się. No i też sprzątajcie, gotujcie, pieszcie. <laughs> Z Bogiem, pa.